Witajcie na zajęciach biblijnych dla dzieci. Zapraszamy Was do uwielbienia Boga. Właśnie teraz, tam gdzie jesteście, śpiewajcie dla Pana Boga.
Miliony ludzi, każdy coś mówi, może w tej chwili modli się. Słyszysz każdego i wiesz dokładnie, czego chce. Niesamowite, miliony pytań, odpowiedź znasz na każde z nich. A ja nie proszę, o nic nie pytam, ale dziś dziękuję, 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 dziękuję ci. Nieczęsto niestety to mówię, więc mówię dziś. Dziękuję, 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 dziękuję ci. Nieczęsto niestety to mówię, więc mówię. Dziękuję. Dziękuję ci. Dziękuję. Dziękuję ci. Miliony ludzi, każdy coś mówi, może w tej chwili modli się. Słyszysz każdego i wiesz dokładnie, czego chce. Niesamowite, miliony pytań, odpowiedź znasz na każde z nich. A ja nie proszę, o nic nie pytam, ale dziś dziękuję, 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 dziękuję ci. Nieczęsto niestety to mówię, więc mówię dziś. Dziękuję, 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 dziękuję ci. Nieczęsto niestety to mówię, więc mówię. Dziękuję. Dziękuję ci. Dziękuję. Dziękuję ci.
Za moją mamę, za mego tatę. Dziękuję Ci. Za moją siostrę, za mego brata. Dziękuję Ci. Za moje życie, za moje zdrowie. Dziękuję Ci. Za dach nad głową, za chleb na stole. Dziękuję Ci. Dziękuję, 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 dziękuję Ci. Nieczęsto niestety to mówię, więc mówię.
Cześć kochani, jak Wam minął tydzień? Mam nadzieję, że macie się dobrze. Piosenka, którą dzisiaj żeśmy zaczęli, to była piosenka, która dziękowała. W tej piosence dziękowaliśmy Panu Bogu za różne rzeczy. Mam nadzieję, że pomyśleliście w trakcie tej właśnie piosenki, za co Wy moglibyście podziękować Panu Bogu. Jeśli tego nie zrobiliście, to kiedy skończymy dzisiejszą audycję, pomyślcie chwilę o tym, za co moglibyście podziękować Panu Bogu i zróbcie to, podziękujcie Mu. Przypominamy teraz troszeczkę informacji na temat Pisma Świętego. Pierwsza, grubsza część, nazywamy ją Starym Testamentem albo Starym Przymierzem. Druga, troszkę szczuplejsza, to Nowy Testament albo Nowe Przymierze. Każda z tych części jest zbiorem wielu ksiąg, które powstawały na przestrzeni wielu lat i napisane były przez różnych autorów, ale wszystkie one powstały z inspiracji Pana Boga. W tej pierwszej części grubszej znajduje się trzydzieści dziewięć ksiąg. W tamtych czasach, kiedy powstawały, miały formę takich, wiecie, rulonów, więc trzydzieści dziewięć takich rulonów z papieru, papirusu, pergaminu, cokolwiek to było. I druga część, Nowy Testament, dwadzieścia siedem ma ksiąg razem, tych wszystkich ksiąg sześćdziesiąt sześć. Wyobrażacie sobie je wszystkie zgromadzone w jednym jakimś wielkim pojemniku? Musiały zajmować sporo miejsca. A dzisiaj taka wygodna forma, łatwo ją wziąć do jednej ręki, chociaż nie jest to lekka książka, ale możemy ją czytać i do tego Was zachęcam. Dzisiaj będziemy poznawać historię, która jest zapisana w Księdze Dziejów Apostolskich. Ona znajduje się w tej części w Nowym Testamencie.
Dlaczego taka nazwa Dzieje Apostolskie? Może dlatego, że ta właśnie księga opisuje, co działo się z apostołami, czyli pierwszymi uczniami Pana Jezusa. Albo, z drugiej strony patrząc, co robili, czyli jakie dzieła, jakie działania wykonywali apostołowie. Czy z tej strony patrząc, czy z tej? Bardzo ciekawe historie możemy znaleźć w tej księdze i zachęcam Was do jej poznawania. Pamiętacie, że Pan Jezus i Jego uczniowie byli z pochodzenia Żydami. Ostatnie dwie historie o Piotrze wydarzyły się podczas żydowskiego święta zwanego Paschą. A dzisiaj przeniesiemy się pięćdziesiąt dni po Passze i trafimy na święto, które nazywano Świętem Tygodni lub Świętem Żniw. Zanim Pan Jezus wstąpił do nieba, powiedział swoim uczniom, zdradził mu taką pewną wskazówkę. Posłuchajcie. Nie oddalajcie się z Jerozolimy, lecz oczekujcie obietnicy Ojca, o której słyszeliście ode mnie. Jan bowiem chrzcił wodą, ale wy po niewielu dniach będziecie ochrzczeni Duchem Świętym. Powiedział do nich również: weźmiecie moc Ducha Świętego, kiedy zstąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei i w Samarii i aż po krańce ziemi. Przez dziesięć dni spotykali się razem na modlitwie ci, którzy byli najbliższymi przyjaciółmi Pana Jezusa. W świąteczny dzień było tam zebrane grono około stu dwudziestu osób. W Biblii jest napisane, że powstał nagle z nieba szum, jakby wiejącego gwałtownego wiatru i napełnił cały dom, gdzie siedzieli. Ukazały im się języki, jakby z ognia, które się rozdzieliły i usiadły na każdym z nich. I napełnieni zostali wszyscy Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami, tak jak im Duch poddawał. Zaczęli głośno mówić innym językiem, chociaż nie uczyli się go nigdy wcześniej. To był Boży cud. Otrzymali jeden z darów Ducha Świętego. Wow, ale wydarzenie! Wyobrażacie sobie ten gwałtowny wiatr i ogień, który się pokazał?
Na święto żniw zjeżdżało się do Jerozolimy mnóstwo Żydów z całego kraju i z zagranicy. Gdy więc powstał ten szum, tłum się zgromadził i ludzie przestraszyli się, bo każdy słyszał ich mówiących w swoim języku. Byli w szoku, bardzo się dziwili. Czy wszyscy ci, którzy mówią, nie są Galilejczykami? Jak to jest, że słyszymy każdy z nas swój własny język? I w Dziejach Apostolskich wymienionych jest kolejno siedemnaście różnych grup ludzi, którzy stwierdzili: słyszymy ich, jak w naszych językach głoszą wielkie dzieła Boże. Zdumieli się wtedy wszyscy i będąc w niepewności, mówili jeden do drugiego: cóż to może znaczyć? A inni wyśmiewali to i mówili: młodym winem się upili. Więc w Jerozolimie zrobiło się niezłe zamieszanie. Zgadnijcie, kto przemówił do zgromadzonego tłumu? To był Piotr. Coś się w nim zmieniło. Duch Święty wypełnił Piotra i dał mu odwagę. Piotr powiedział: ludzie ci nie są pijani, gdyż jest dopiero trzecia godzina dnia, czyli dziewiąta rano. A potem przypomniał zgromadzonym fragment jednej z ksiąg Starego Testamentu. Była to księga proroka Joela. I stanie się w ostateczne dni, mówi Pan, że wyleję ducha mego na wszelkie ciało i prorokować będą synowie wasi i córki wasze, i młodzieńcy wasi widzenia mieć będą, a starcy wasi śnić będą sny. A każdy, kto będzie wzywał imienia Pańskiego, zbawiony będzie. Piotr otrzymał od Ducha Świętego niezwykłą mądrość. Wytłumaczył zgromadzonym ludziom na podstawie innych fragmentów ze Starego Testamentu, że Pan Jezus był zapowiedzianym Mesjaszem, Zbawicielem, że umarł niewinnie, aby uratować każdego, kto wierzy, od jego grzechów. A gdy ludzie to usłyszeli, byli poruszeni do głębi. Pytali więc Piotra i pozostałych apostołów, co mamy teraz robić? A Piotr do nich: opamiętajcie się i niech każdy z was da się ochrzcić w imię Pana Jezusa na odpuszczenie grzechów waszych, a otrzymacie dar Ducha Świętego.
Obietnica ta odnosi się do was i do dzieci waszych oraz do wszystkich, którzy są z dala, ilu ich Pan, Bóg nasz, powoła. Piotr jeszcze dosyć długo składał świadectwo o Panu Jezusie i napominał słuchających, mówiąc: ratujcie się od tego pokolenia przewrotnego. Ci więc, którzy przyjęli jego słowa, zostali ochrzczeni. I jest napisane w Dziejach Apostolskich, że pozyskanych zostało tego dnia około trzech tysięcy dusz. Co to znaczy? Czyli trzy tysiące ludzi uwierzyło w Jezusa jako swojego osobistego Pana i Zbawiciela. Czy lubicie dostawać prezenty? Ja mam tu takie malutkie pudełeczko na prezenty, ale pudełka na prezenty mogą być małe, średnie, duże, olbrzymie. Zależy, co w nich znajdziemy. Czy jest to coś, o czym marzyliśmy. Możemy dostawać prezenty takie właśnie, jak dostajemy od naszych rodziców, od naszych przyjaciół, od naszych znajomych, rodziny, ale możemy też dostawać prezenty duchowe. Prezenty, które, można powiedzieć, nie pochodzą z tego świata, ale daje je nam Pan Bóg. Nie możesz ich zamknąć w pudełeczku. Możesz je otrzymać przez wiarę. Jeden z takich prezentów to jest właśnie to, o czym dzisiaj mówiliśmy. Piotr i inni uczniowie Jezusa otrzymali niezwykły prezent. To był prezent duchowy. Otrzymali chrzest Duchem Świętym i Duch Święty dał im dar mówienia innymi językami. Dał też Piotrowi dar mądrości i wielką odwagę, której Piotr sam z siebie prawdopodobnie nie miał. Jeżeli jesteś przyjacielem Jezusa, wiesz, że oddałeś Mu swoje życie, to możesz również otrzymać duchowy dar od Pana Boga poprzez napełnienie Duchem Świętym, czyli obiecany przez Pana Jezusa chrzest Duchem Świętym. Możesz poprosić Pana Boga o to, kiedy będziesz z Nim rozmawiać, kiedy będziesz się modlić. A może chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o tym duchowym darze? Możesz do mnie napisać lub zadzwonić, albo porozmawiaj z kimś, kto będzie umiał odpowiedzieć na twoje pytania. Nie jesteś ani za mały, Ani nie możesz być za duży na ten dar. Biblia mówi, że jest dar Ducha Świętego dla każdego, kto wierzy. Ale może jesteś osobą, która nie wie, czy żyje w bliskości z Panem Bogiem. Nie wie, czy jest przyjacielem Pana Boga. Biblia mówi nam jeszcze o innym darze. Mówi nam o darze zbawienia, o darze wiecznego życia. W Nowym Testamencie jest napisane, że Bóg tak bardzo kocha świat, tak bardzo kocha mnie i ciebie, tak bardzo kocha każdego człowieka, że posłał na ziemię swojego jedynego Syna, Jezusa Chrystusa, aby zmarł na krzyżu za nasze grzechy. A każdy, kto w to uwierzy, otrzymuje dar wiecznego życia. Może potrzebujesz właśnie takiego daru. Chciałabym zaproponować Ci taką modlitwę. Jeżeli czujesz, że to jest coś dla Ciebie, możesz się nią pomodlić. Posłuchaj jej słów. Panie Jezu, wierzę, że możesz mnie uratować od kary za moje grzechy i możesz dać mi nowe życie blisko Ciebie. Proszę, żeby tak się stało. Chcę żyć dla Ciebie. Jeżeli te słowa wyrażają pragnienia Twojego serca, możesz teraz pomodlić się nimi. Jeżeli to zrobiłeś z wiarą, to Biblia mówi, że stałeś się, stałaś się Bożym dzieckiem i stałaś się przyjacielem Boga. Możesz rozwijać tą przyjaźń przez to, że codziennie będziesz czytać sobie jakiś fragment z Pisma Świętego, zastanawiać się, co Bóg ma do, do ciebie do powiedzenia przez ten fragment, że będziesz z Nim rozmawiać każdego dnia swoimi słowami o tym, co przeżywasz, co myślisz, czym się martwisz, z czego się cieszysz. Bóg będzie do ciebie mówił i będzie rozwijał twoją wiarę. Cieszę się, że mogliśmy dzisiaj porozmawiać o darach, o Bożych prezentach, które są dla każdego człowieka. Ale to, czy je weźmiemy, czy nie, jest sprawą naszej decyzji, naszego wyboru. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy, że ten dzisiejsze nasze spotkanie zastanowiło Was. Pomyśleliście, czy macie jakiś dar od Boga, czy nie. Życzę Wam udanego tygodnia. Trzymajcie się i przeżywajcie wspaniałe rzeczy z Panem Bogiem. Cześć, pa pa!